Ok, jesteśmy w kolejnej grze. O, widziałem tutaj ktoś pobiegł. Ale zginę. Słyszałem resp, ale to chyba nie za mną. Oj, tutaj dostanę w mordę, coś czuję. Ten sam koleś to był, co w poprzedniej grze. Znowu gra AWP. Dobra, tutaj tak trochę chamsko się przyczaiłem, ale wiedziałem, że mam mało HP i w otwartej walce raczej szans nie będę miał. No, tak przynajmniej jeszcze coś sobie ubiłem, zanim padłem. Ktoś tu leciał. Okej. Coś długo latam na tym low HP. Ale wystarczy, że raz ktoś na mnie wyleci od przodu i będzie koniec. Ktoś się zrespi. To raczej nie mój, bo... Dobra. Kurde. 5-0. Dzięki koleś. Okej, kolejnego zdjęliśmy. Nie, serio, na tym HP coś za długo biegamy. No, ale myślę, że aż tak nie dam rady spieprzyć staty, żeby wyjść na minus w tej grze. Chociaż ogólnie jestem zdolny w tych sprawach. Tak więc nic nie jest pewne.
Nie wiem, czemu wydawało mi się, że mam plecy. Chociaż miał plecy, to bym już nie żył. A, w końcu. Musiałem paść. Ktoś tu się respi. Ale nie widać go, no to biegniemy sobie dalej. Dawno nie widziałem nikogo. Dobra. Zobaczyłem. Zejdźmy sobie tutaj. Ktoś nade mną biegł. I to nie mój. Jezu. Znowu spanikowanie z lekkim lagiem. W sumie to nawet nie był lekki lag, to był po prostu lag. Zaowocował tym, że no mogliśmy go zabić spokojnie, bo on też się zbytnio agresywnością nie wykazywał. A to mój, dobra. No i w sumie mogłem to zabić. Tutaj znowu był taki lag, ale nieszkodliwy. Może przeładuję sobie, jak mam chwilę spokoju. I dobra, lećmy dalej. Na początku było dużo ludzi, teraz coś ich znaleźć nie mogę. Dobra, tam jest jakaś zadyma. Sobie. Ale to było chamskie, <laughs> o Jezu. Człowiek sobie kulturalnie chce zabić kogoś, czai się. A tu przyjdzie ci drugi i w plecy strzeli. No po prostu. No nie fajnie.
Lag. Okej. Więc tu zachodził, ale padł. Kolega. O Jezu. Dobra. Zrespił się akurat w tym samym miejscu chyba. No nieładnie. Nawet bot tak kampi na killa. Jakie mamy staty? 11-4. O, to dobre, dobre. No, tu akurat ładnie nam się wysunął kolega. O, ktoś się tu zrespił. Dobra, za blisko niego byłem. Jako że miał shotguna, to konkretnie obrzyna. Ale zemsta jest słodka. Tu chyba moi biegają. Okej. O, odblokowano osiągnięcie ekspert z Kar 20. Naprawdę mi ta broń strasznie do gustu przypadła. A w sumie mogę strzelać przez ten stolik. Przecież tutaj można przez przeszkody strzelać. Przynajmniej przez niektóre. Auć. Dobra. To nie było fajne. Dobra, to jest ta jedna z takich lepszych gier. Zdecydowanie. Co ja robię? Boże, po co <laughs> ja ten scope włączyłem? Tego to ja nie wiem, ale... No dobra, już tak jest końcówka, to spróbujemy sobie polecieć. Z bronią ciężką.
Nie. To nie fajne. Tu nie ma nikogo. 8 sekund do końca rozgrywki, to już sobie przeczekamy, żeby sobie stat nie spieprzyć. Pewnie mi się ktoś za plecami zrespi. Nie, jednak nie. Jednak zakończyliśmy rozgrywkę z dobrymi statami. 17-9. Otrzymałem jakąś zimową skrzynkę eSports. No, tak więc myślę, że pierwsza udana gra. Całkiem fajnie mi się tu grało. Tak więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.